Mowy. A przecież wtedy nie mieliśmy jeszcze takich materiałów, tylko nawet te, które tu mam skrypta, to jeszcze ich nie mieliśmy wtedy. Tylko przeważnie z not- były notatniki tak zwane agitatora. Ale właściwie to samo serce dyktowało. <laughs> Tam nie potrzeba było materiałów specjalnych, bo to były przeżycia. To była sanacja, była okupacja i tutaj potem już wyzwolenie. No i tu na zdjęciu widać, jak już swobodnie jest transparenty. Wszyscy są już szczęśliwi. To już jest pierwszy maj. Zaraz po wojnie i zaraz miałam takie zadanie.
Najbardziej pamiętam pochód pierwszego maja po wyzwoleniu w Kielcach, kiedy pełniłem obowiązki kuratora okręgu szkolnego kieleckiego. Zorganizowany był pochód pierwszomajowy i już z udziałem szkół. Poproszono mnie wówczas na trybunę i pamiętam, w tej grupie młodzieży spotkałem byłych swoich niedawnych uczniów z terenu Warszawy. Oni już należeli do organizacji Związku Walki Młodych, pełnili zresztą odpowiedzialne funkcje. No a poza tym sam widok tej młodzieży, która bez lęku, bez y, jakiegoś y, takiego, bez takiej obawy, jak to w okresie międzywojennym było, że, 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 że może, może być pochód y,
Rozpędzony.
rozpędzany, mogła sobie swobodnie tam przechodzić. Pamiętam, że obok mnie stojący wojewoda Wiślicz, następnie Józef Kalinowski, pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego w Kielcach, kiedy pozdrawialiśmy tą, tą młodzież, oklaskiwali po prostu, że ta młodzież tak jakoś dobrze się czuła w tym pochodzie. Młodzież odwzajemniała nam się z, z takimi wspaniałymi jakimiś uśmiechami życzliwości w naszą stronę i to mi ogromnie utkwiło w pamięci. No, nie był to może pochód tak, tak bogaty, tak liczny jak w następnych latach już po wyzwoleniu, ale trzeba pamiętać, że to był okres Trudny, bardzo trudny, bo jeszcze trwała wojna. No ale sama ta wiara, że to już po tych wszystkich okropnościach i że młodzież ma niesamowicie ciekawe perspektywy budowania swojej przyszłości i włączenia się do budowy nowego ustroju, lepszego, ciekawszego, szczęśliwszego, to i młodzież o tym wiedziała, no a myśmy byli przeświadczeni, że właściwie to dla nich to wszystko, co robiliśmy, co przeszliśmy w czasie okupacji, że, że po to, żeby ta młodzież żyła już w szczęśliwszym, ciekawszym, lepszym ustroju.
Tymi młodymi wówczas byli Krystyna i Stefan Borkiewiczowie, Stefan Łucki i Bronisław Pawlina, mieszkańcy Radomia.
Że byliśmy o trzydzieści parę lat młodsi. Radość z wolnego, niepodległego kraju,
Z wolności w ogóle.
z wolności w ogóle jako takiej, okupionej wielkimi, prawda, ofiarami naszego społeczeństwa. No i przede wszystkim chodziło nam, żeby na pochodzie pierwszomajowym wypaść jak najładniej. Szczególnie młode dziewczęta zawsze chyba taki cel miały i dawniej, i obecnie. No, starałyśmy się, żeby wyglądać bardzo czysto, być no, odpowiednio uczesaną, bo <laughs> tutaj też chyba w grę wchodziły jakieś sympatie chłopców bezpośrednio z organizacji młodzieżowych i każda z nas po prostu w tym przypadku też chciała rywalizować. No i to było też pewnym czynnikiem, żeby ładnie wyglądać, ładnie się zaprezentować. Poza tym duże przygotowania do Akademii Pierwszomajowych. Zresztą tak jak i dzisiaj młodzież to samo na akademiach prezentuje. Tak samo i my wtedy może nie miałyśmy takiego przygotowania. Niemniej jednak występy nasze na akademiach pierwszomajowych były naprawdę imponujące. I zawsze przyświecała nam myśl, ażeby nigdy nie było więcej wojny, bo myśmy ją same przeżyły. I do dzisiejszego dnia problem pokoju jest tak samo ważny i aktualny jak trzydzieści parę lat temu.
To były lata bezpośrednio po wojnie, rok czterdziesty piąty, szósty, siódmy. To były te pierwsze manifestacje pierwszomajowe, które my jako członkowie Związku Walki Młodych no, mieliśmy okazję osobiście swym udziałem zasilać. Nam chodziło nie tyle może o wygląd, nam chodziło o zamanifestowanie siły organizacji i naszego przywiązania do tych spraw, które właśnie partia, wówczas Polska Partia Robotnicza przed nami jako młodzieżą zaangażowaną stawiała. I to było chyba najważniejsze. No, wypadaliśmy na ogół dobrze. Zresztą tutaj dzisiaj są koledzy, którzy uczestniczyli też w akademiach pierwszomajowych jako soliści, ci, którzy deklamowali, deklamowali wiersze rewolucyjne. Staraliśmy się no, wypaść jak najokazalej, ale w tym sensie, że stanowimy siłę, która wspiera poczynania partii Bloku Demokratycznego i będzie brała i bierze udział w realizacji tych reform demokratycznych, które wówczas należało wykonywać.
No, ja pamiętam pierwszy pochód. Byłem członkiem organizacji Związku Walki Młodych w dzielnicy Idalin. Tam było koło terenowe, mocne koło, którego nawet byłem przewodniczącym. Otrzymaliśmy samochód poprzez zarząd miejski Z W M od zakładów Rubinsteina, to była dawna gisernia. Przywieziono nas na plac przed gmachem w Zarządzie Miejskim Związku Walki Młodych. Tutaj formowaliśmy się następnie w szyki, no i ze swoimi sztandarami udawaliśmy się następnie na plac Jagielloński przed kinem Apollo, obecnie teatr w budowie. Tam wysłuchaliśmy części oficjalnej, które się odbywały o godzinie dziesiątej i następnie Maszer, odchodziły te, przechodziliśmy poprzez Śródmieście, szliśmy w szykach. Wspólnie to organizacja Z W M, OMTUR, no Wici, szkoły następnie szły, harcerstwo. Tak czciliśmy ten dzień pierwszego maja.
Wówczas byliśmy młodzi i pełni, i pełni entuzjazmu. To, to wyrażaliśmy pomocą przede wszystkim partii w, w osiąganiu ich wytycznych celów. I to było chyba wszystko. To było naszym naczelnym zadaniem.
Jeśli chodzi o naszą organizację Z W M-owską, to rzeczywiście w odczuciu społeczeństwa nas określano tą młodzieżą dziarską, no bo to była młodzież widoczna i to chyba o jakiejś atrakcyjności tamtych dni dla nas do dziś świadczy.
Wtedy jeszcze ta niepewność była wśród naszego samego społeczeństwa, czy owoce zwycięstwa będą długotrwałe.
Wtedy były to szturmówki, las szturmówek, flag narodowych, flag biało-czerwonych, czerwonych, sztandarów i transparenty nieliczne. Transparenty, które zawierały aktualne hasła do realizacji i to konkretnie na dziś. Pierwszym hasłem na przykład na rok czterdziesty szósty było hasło precz z wojną. Niech żyje trwały i niepodzielny pokój. Później mówiono o zbliżającym się referendum ludowym, o potrzebie głosowania trzy razy tak, o konieczności czynnego włączania się do wykonania postanowień manifestu P K W N U. To były podstawowe hasła na tamte lata.
A poza tym w ogóle święto pierwszego maja to jest dla mnie święto wiosny, święto zamanifestowania właśnie tej siły, tej jedności, tego przekonania, że mimo takich czy innych trudności, mimo wszystko prezentuje świat pracy siłę potężną, która jest gwarancją i z jakimś dążeniem do zabezpieczenia i swoich nadziei, że zwycięstwo raz zdobyte na pewno będzie umacniało się coraz bardziej. W tej chwili młodzież tak samo wnosi akcenty radości i tego wszystkiego, co jest twórcze, co wymaga młodości, zapału i wiary w przyszłość.
No, jeżeli chodzi o porównanie, to jest naprawdę trudno odpowiedzieć mi w tej chwili. Wziąć lata ubiegłe w stosunku do obecnych lat.
To chodzi w tym wypadku o młodość. Wówczas człowiek był o wiele młodszy. Gdyby miał teraz te same lata, co wówczas, mógłby coś porównać.
Dzisiejsza młodzież o tamtych pierwszych majach wie głównie z historii, pamięta zaś już inne.
Pierwszy maj to święto pracy. No oczywiście to w tradycji narodowej pochód. W tym roku także idziemy razem ze szkołą. Ja idę z harcerstwem i w ogóle są podzielone grupy młodzieży, znaczy część idzie z, właśnie z harcerstwem, część idzie w układzie, a część to sportowcy.
No na pewno, jak dla każdego Polaka, bardzo wielkie święto i nie tylko dla każdego Polaka, ale dla wszystkich ludzi przecież. Święto pracy, wszyscy ludzie właśnie wychodzą na ulicę, żeby manifestować swoje prawa, jakie zdobyli na przestrzeni lat. Były to lata bardzo ciężkie, ale w końcu robotnicy zdobyli to, czego pragnęli. Dąży się do, również do ulepszenia sześciogodzinny dzień pracy na przykład. Skąd wiem o pierwszego maja? Na pewno, na pewno pierwsze wiadomości to pochodziły od rodziny, od rodziców. Od takiego berbecia. Brali mnie na pochód, no co prawda nie chodziłam w pochodzie, nie brałam udziału, ale oglądałam te wielkie tłumy manifestujące. Właśnie tato zawsze mnie na barki brał, żeby lepiej widzieć.